Witam serdecznie. Michał Tuszyński dla Fansportu to zawsze dla każdego fana pięściarstwa wielka przyjemność. Moim, waszym przede wszystkim gościem jest Tomasz Góral Adamek. Witam serdecznie.
Witam Ciebie i Państwa.
Powiem szczerze, że tak sobie dziś myślałem, bo to jest już ostatnia prosta, ważenie przed galą tych obowiązków medialnych. Przed galą zawsze jest bardzo dużo. Konferencje, programy i tak dalej, budowa emocji i zainteresowania przed całą galą. Tomasz Adamek walczył w największych halach, z wielkimi zawodnikami, przy największych eventach i się zastanawiam, czy to można porównywać w sensie tego wszystkiego tutaj po prostu, tej pracy marketingowej jest bardzo dużo. Tych wywiadów, tych pytań. Diablo Włodarczyk już nie miał okazji przyjechać na konferencję. Powiedział, że nie będzie jeździł, więc można się zmęczyć.
No to każdy jest inny, tak, no wiadomo, są obowiązki, trzeba się wywiązać z kontraktu, no i to, to już do niego pytanie, dlaczego nie przyjechał. Ja starałem się zawsze być na wszystkich eventach, który, na których musiałem być, no bo to takie są obowiązki. Jest to też część walki, no bo to jest to promocja. Niestety, no ludzie, żeby wiedzieli, że dzisiaj jest walka, nie wiem, jutro jest walka na Narodowym, no to wiadomo, że są przecież po to są kamery, potrzebny jest rozgłos i niewiele potem biletów zostało, słyszałem, na Narodowym, no to na, są to walki freakowe i, i, i moja, i tak też jest kibice poprzez media rozgłos jest w całej Polsce i myślę, że nie tylko. A pewnie też będzie dobre pay-per-view i przecież ludzie, Polacy będą, będą kupować pewnie i przecież no, wszędzie jesteśmy, na całym świecie i w Ameryce. Także mają to z Fame, jeżeli chodzi o organizację, ma, robione to ma na tip-top i tutaj nie można nic im, nic im zarzucić, nic dodać, nic ująć.
Chciałem zapytać, jako że rozmawiam z osobą ze tak zwanego środowiska, ostatnio pytałem o to Krzysia Główkę Głowackiego a propos Diablo, który już kiedyś miał zawalczyć, nie zawalczył, teraz miał drugie podejście, w końcu nie zawalczy i on powiedział, Krzysiu po prostu zawsze tak by, taki był, że z Krzysiem zawsze wiadomo było, że nic nie wiadomo. Tomasz Adamek jest zaskoczony jego zachowaniem?
Znaczy, wiesz, no, znamy się z Krzyśkiem, znamy się z Krzyśkiem yy, lata, lata, no nie pamiętam, od młodego, no jeszcze ja byłem świetnym pamięci Gimiturkiem, przyjechał, przyjechał, sparował tam ze mną ileś tam razy. No a tak prywatnie, no nie, nie mamy jakiegoś tam kontaktu, nie mieliśmy, żeby, żeby do siebie dzwonić i wiem, że też po przejściach jest, ma dzieci. No ale to mi nie, wiesz, nie mi oceniać, bo ja nie jestem od tego, no. Ja go znam jako pięściarza i, i, i zawsze gdziekolwiek widziałem się z nim, siema, siema, pogadaliśmy i to wszystko. No, to taki, to tylko taki kontakt mieliśmy ze sobą.
Czy Mateusz Borek jest dobrym promotorem?
Ja uważam, że bardzo dobrym, bo że Mateusz jest Kojarzony z piłki nożnej, z futbolu. Ale kiedyś do mnie zadzwonił, ty chodź zrobimy coś, mówię, bo, bo jest Fame, mówię, do tego jak, jak żył, podpisali kontrakt z Fame'em, to wtedy nagle K S W się odezwało, Fame poczekał, do, poczekamy, zrobiłem walkę pierwszą tamtą, była długa moja przerwa, to było ponad cztery lata, byłem troszkę zardzewiały. A, no i teraz poszło to, jedna, druga, teraz y, ostatnia walka zgodnie z kontraktem z Fame'em i już wiem, że Fame dalej chce, y, ma jakieś plany wobec mnie i zobaczymy. No, najważniejsze, najważniejsze jest zdrowie, dobrze wypaść jutro, wracać do domu, wrócić do domu i zobaczymy, co dalej. No, na pewno mogę się tym bawić sportem, mówię, bo to dla mnie to jest zabawa, bo to są walki kilkorundowe, to nie są walki dwunastorundowe, jak się walczyło dziesięć dwanaście, to są mordercze rundy i to jest, wiesz, to jest, walczysz jak, jak na wojnie. No a tu jest zabawa. Czy uśmiechnięty, no mówię, Boga chwalić.
A propos tego, że Fame jest zainteresowany, to muszę ten temat pociągnąć dalej, bo też przygotowując się do tego naszego spotkania, jak oglądałem sobie te ostatnie wywiady, to widziałem, że tych propozycji już teraz pojawia się więcej i z innych organizacji, także będzie w czym wybierać.
No ja nie znam tych ludzi, no tutaj Mateusz, jeżeli zna, no to znaczy zna, to zna wszystkich Mateusz Borek, a ja poza Fame'em i, i K S W ja nie znam nikogo, no przecież ja mieszkam od dwa tysiące ósmego roku na stałe w Stanach i, i przecież ja powiem ci szczerze, ja tutaj e, nawet z tego Fame'u, no poza tam Rafałem, tam partnerami, to ja tu nie znam nikogo, tych, tych zawodników ja nie znam, no nie <laughs> mam nawet na imię, no teraz wiem, że Kasjo i tam Bandura, bo mamy kontakt akurat i z ojcem y, jego y, mamy też dobry kontakt i był nawet u nas na, na obozie, przyjechał na ileś tam dni, trenował, G S go tam pokazywał mu e, techniczne, e, wiesz, myki bokserskie, także wiesz, to mamy dobry kontakt. No a poza tym ja tu nie znam ludzi, no. O, Karolina Owczarz jest, no to ją znam z Polsatu, no bo jeszcze walczyłem na Polsacie. A poza tym tych chłopaków ja nie znam, no wiesz, to ja jestem Ameryka daleko.
No dobra, dobra, ale to, że są inne propozycje, to jest już e, oczywista oczywistość.
No, no, no tak, ale to wszystko jest, wszystko, oczywiście jest propozycja, no ale wybierasz zawsze najlepszą.
Okej.
No a tu Fame yy, jest dobrze na razie, no to ci powiem, no słuchaj.
Ja powiem tak, Fame na pewno ma wszelkie argumenty w rękach, żeby mieć tę propozycję najlepszą, bo na pewno ich na to stać.
No to tu jak najbardziej, no to słuchaj, yy, jeżeli zawsze mówię, Będzie, bo jest dobra, do tej pory była super współpraca i poczekajmy po tej walce, będą kolejne propozycje, co zaproponują. Wtedy mówię, bo najważniejsze, ostatnie jest moje zdanie, no bo przecież człowiek musi wejść, trenować, bo to ja nie, nie będę trenował, mimo że są krótkie odcinkowo walki, nie? Mówię, no cztery rundy czy pięć rund, no to jednak trzeba zawsze każdy, do każdej walki ja przygotowałem tak, bym walczył dwanaście, bo, bo to jest sport i jeden cios czasami zmienia obraz walki i można się nabawić, wiesz, no różnych są przypadki różne, tak? Także trenowałem bardzo ciężko do tej walki tak samo i, i tutaj no nie ma, nie ma obijania się, że trenuję, że walczę cztery rundy, będę trenował dwa tygodnie czy trzy, tak? No to ja bym tak nie zrobił. Byłem, jestem ósmy tydzień, ten tydzień to jest ósmy, tak, jak jestem w Polsce i jestem gotowy na dwanaście rund.
Dobra. Ja pytałem o Mateusza Borka także w kontekście tego, co się działo między nim a Kamilem Łaszczykiem, bo jeżeli Kamil Łaszczyk wychodzi przed kamerę i mówi, że Mateusz Borek nie jest dobrym promotorem, nie zadbał tak jak powinien o te testy w Nowym Jorku, może musimy się rozstać, to ja mam jedno najważniejsze pytanie. Czy taka dyskusja w ogóle powinna być prowadzona w mediach? Bo ja nie pamiętam Tomasza Adamka, który w mediach narzekałby na swojego promotora.
Nie, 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 nie. Nie, to ja powiedziałem Kamilowi to zaraz, nie wiem, czy ja go spotkałem, chyba spotkaliśmy się chyba, na, nie, czy nie pamiętam, w poniedziałek po walce. Ja powiedziałem: Kamil, jak masz coś do, do promotora, to się to załatwia face to face. Nigdy się nie rzuca przez, przez ten, bo prasa potem pisze, wyciągają tu, tamto, a nikt nie wie, jaka jest prawda. Wiesz, i nie rób tak, bo, bo psujesz, psujesz robotę, no mówię, no. Ja wiem, że każdy chce zarabiać, ale, ale że przegrałem walkę, to jak przegrałem walkę, to wiem co, no, może nie dyspozycja dnia była, bo ja też takie walki miałem, że nie, nie, nie byłem po prostu sobą, bo jest tak, że dzisiaj się czujesz pięknie, a jutro jesteś słabszy i, i to jest, nie wiem, procent y, y, mniej i przegrywasz walkę, no ale to jest sport, no. I, a nie dzisiaj szukanie, bo promotor, bo tamto, bo nie, nie było tego, bo nie było. To jest takie, wiesz, ja mam za długą karierę zawodową, bo to od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, żeby, żeby takie, wiesz, rzeczy miały miejsce. No także ja zawsze uważam, jeżeli mam coś do promotora czy menadżera, to dzwonię telefon, czy spotykam się z nim, załatwiam te sprawy jak, jak facet facetem, a nie, nie publicznie jakieś głupoty gadać. No.
Dobra, chciałem zapytać jeszcze o boks, bo może to jest tak, że my nie pyta się kury o smak rosołu, my jesteśmy w Polsce, może zza oceanu widać to wszystko lepiej. Czy to, jeżeli chodzi o kondycję polskiego pięściarstwa, że mieliśmy pięciu reprezentantów, nawet że jest ten medal Julii Szeremety w Paryżu, to bardziej przypadek, czy rzeczywiście możemy mówić o tym, że coś w polskim boksie drgnęło, czy cały czas polski boks ma swoje stare problemy?
No tutaj no, no, zdobyła medal, właśnie gratulacje dla niej. No tylko chłopcy nie zdobyli nic, tak? No jest, ja już tu tyle lat mówiłem, na mnie, mówię, już te wywiadów, nie wiem, powtarzałem to ileś tam razy, bo sam nie wiem ile. Nie ma systemu, nie ma systemu szkoleniowego, nie ma pieniędzy przede wszystkim. Jeżeli będą pieniądze, jeżeli Państwo będzie dawało pieniądze na, na rozwój młodzieży w boksie, a, za, a zaczyna się od amatorstwa i później dopiero jest zawodowstwo, no to będą, bo są chłopaki, są zdolne, bo przecież ja tutaj widzę, trenowali, przyjeżdżali do, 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 tam Gest trenował, tam oczywiście po moim treningu chłopak fajnie się rusza, ma jakieś papiery, no ale to trzeba mieć na inwestycje tego chłopaka, no bo niestety no dzisiaj sport za darmo, za darmo się nie, nie, nie wyżywi, za darmo nie będzie, trzeba dojechać, trzeba mieć finanse, no jeżeli nie ma sponsorów, no to sport, sport, wiesz, ten nie będzie się rozwijał w Polsce, no. Ja też zaczynałem, miałem ciężko, ja, ja jeździłem na boks tylko dlatego, że e, miałem sam bilet autobusowy po świętej pamięci tacie do P K S-u, no bo z P K S-u, bo, bo nie było mnie stać zajeździć do, do Żywca, no. A gdzie tam jedzenie, brało się, ukrało się grubą kromę chleba, masło, posypało się cukrem i jechało się jako dwunasto-trzynastolatek na, do Żywca dwoma autobusami, wracałem wieczorem, rano szło się do szkoły. To ja ważyłem wtedy czterdzieści kilo, no ale to chciałem, dążyłem do czegoś, no. Także to nie jest tak, że będziesz miał wszystko na tacy podane. Dzisiaj są większe możliwości, młodzi mają, bo, bo no niestety, no rozwija się Polska i, i widać to przecież. Także jest, tylko trzeba mieć po prostu chęci, chęci, chęci do ciężkiej pracy, a na boksie nie ma, nie ma nic za darmo. To, to stajesz twarzą w twarz jednym przeciwnikiem, to nie jest piłka nożna, czy tam wiesz, zespoły, yy, czy siatkówka, czy, czy koszykówka. Stajesz sam i walczysz sam dla siebie. No. Tutaj jest niedyspozycja dnia, przegrywasz. No. Tu ci nikt nie pomoże, no. Trener cię zmieni. No wiesz, o, o czym mówię, no. Sport indywidualny, to musisz być tego dnia sto procent i wtedy, wiesz, pokazujesz swoją klasę. Także, także jest to ciężki kawałek chleba, ale jeżeli mają chłopcy talent, no to jak najbardziej niech się rozwijają. Przecież ja osiągnąłem sukces, no ale wyjechałem do Stanów, postawiłem wszystko na jedną kartę, zaryzykowałem, bo w Polsce bym tego na pewno nie osiągnął, no bo nie było tu finansów, no po prostu. No. Sparring partnerzy, jakie to są koszta wielkie. Mateusz Borek robił nasze te gale, no to są ciężkie pieniądze. Żeby nie było sponsorów, no to, to lipa. No a te chłopaki skąd mają brać na sparingi, wyjeżdżanie, hotele? To tak jak ktoś tak nie wie tak naprawdę, no ale to taki obóz, dobry obóz kosztuje ze trzysta tysięcy złotych. No to jak ktoś powie trzysta tysięcy, to ty powie, ty no daj mi dwieście pięćdziesiąt, ja pięćdziesiąt dam na trening, a dwieście pięćdziesiąt dopiero do kieszeni. No to, bo tak się by robiło, no. Ale to naprawdę są wielkie koszta i jeżeli chcesz osiągnąć coś w tym sporcie, musisz zainwestować. No nie da się tylko brać, trzeba zainwestować. No, takie są czasy.
No to ja na koniec tylko zachęcam do tego, żeby zainwestować i już w sobotę oglądać galę Fame dwadzieścia dwa na Stadionie Narodowym, między innymi, a może i zwłaszcza dla walki Tomek Adamek kontra Don Kasjo. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
I zapraszam, kochani, do soboty, czyli do jutra.
Wszystkiego dobrego. Kłaniam się, bardzo dziękuję. Powodzenia.